20 osób zginęło w pożarze. Palił dom opieki w rosyjskim Kemerowie. Pożar domu opieki w Kemerowie na Syberii wybuchł w piątek, 23 grudnia, wieczorem. A jako jego przyczynę ratownicy wskazali nieprawidłową eksploatację pieca grzewczego. Ogień całkowicie zniszczył drugie piętro, na którym przebywało 20 osób. Na parterze dwukondygnacyjnego drewnianego budynku znajdowały się sklepy. Strażakom udało się ugasić pożar. W budynku nie było systemu przeciwpożarowego. Miejscowi urzędnicy poinformowali, że wiele ośrodków dla seniorów Rosji działa bez rejestracji i nie podlegają one kontroli, ponieważ są oficjalnie uważane za własność prywatną. To nie pierwsza tego typu tragedia w Kemerowie. Agencja Reuters przypomniała, że w marcu 2018 roku w Kemerowie również wybuchł pożar. Paliło się wówczas centrum handlowe. Bilans tamtego pożaru był jeszcze bardziej tragiczny. Zginęło 60 osób, w tym wielu dzieci, a 80 osób zostało rannych. Zdjęcia z pożaru domu opieki w Kemerowie znajdziesz w poniższej galerii.